Jak zbudować głęboką i bliską relację z Duchem Świętym? Jak ze wszystkich myśli, które słyszysz w głowie, rozpoznać, które z nich to Bóg? Jako projekt Przebudzenie razem z księdzem Radkiem Rafałem ze Zgromadzenia Misjonarzy Świętej Rodziny zapraszamy na całodniowe szkolenie. Jakie tematy będziemy poruszać? Będziemy mówić o tym, jak podążać za Duchem Świętym w relacji z samym sobą, z naszymi rozbuchanymi emocjami, myślami, z naszym ciałem. Będziemy też mówić o tym, jak podążać za Duchem Świętym w relacji ze swoją rodziną, z bliskimi, z przyjaciółmi. Szkolenie będzie całodniowe, ale będzie online. Termin to sobota, siódmego maja. Możesz połączyć się dzięki tej formie online'owej z nami z każdego miejsca w Polsce, z każdego miejsca na świecie. Więc mam nadzieję, że spędzisz z nami cały dzień, z nami i z Duchem Świętym. Do zobaczenia.